Rada Galaktyczna, w całej swojej okazałej arogancji, zebrała się w sali wyrzeźbionej z kości martwej gwiazdy, pod żyrandolami z zespolonych księżyców i nad posadzką wypolerowaną pyłem zapomnianych cywilizacji. Przybyli w pełnym przepychu, jak zawsze, odziani w ceremonialne szaty z przędzy żywego jedwabiu, oddychając rzadkim powietrzem sprowadzonym z planet o wysokim ciśnieniu. Byli dyplomatami, królami, tyranami, strategami. Wszyscy o tym samym wyrazie twarzy pod różnymi skorupami wyższości. Na środku sala fotel Terranina stał pusty, dopóki ona nie wkroczyła. Nikt się nie odwrócił. Bez fanfar, muzyki, straży honorowej. Nie miała welonu, świecących ozdób ani pancerza, tylko zwykły szary garnitur. W świetle pryzmatu wyglądał niemal niezręcznie. Obcasy delikatnie stuknęły o kryształowy marmur. Jej krok był równy, bez pośpiechu, jakby spacerowała po ogrodzie, a nie wkraczała do legowiska tysiąca gatunków, które wszystkich uważały ludzkość za mniejsze niedogodzenie. Niektórzy delegaci szeptali zdezorientowani, inni się śmiali. To ofiara ziemi? Urzędniczka? Prychnął draksjański przemawca, gdyż jego gatunek połknął kiedyś posła w całości podczas negocjacji. Może niesie kawę? Chichotał inny. Ona się nie odezwała. Dotarła do podium, jednym ruchem aktywowała tłumacz. Czekała. Jej ręce były spokojnie złożone, postawa niewzruszona. Przewodniczący rady, siedmiooczne stworzenie zwane Threxil, mrugnął powoli, celowo dając do zrozumienia swoją irytację. Zidentyfikuj się, Terranko. Nie jesteś wyznaczoną pełnomocniczką. Wyjaśnij pogwałcenie protokołu. Jej głos był łagodny. Imię jest nieistotne. Przemawiam w imieniu Ziemi. Śmiech znów wypełnił salę, szyderczy, lekceważący, protekcjonalny. Delegat ze Sarnatu teatralnie przetoczył sześć ramion. Threxil warknął. Wobec tego Ziemia popełniła swój ostatni błąd. Na komendę od sufit odczepiły się dwa drony bezpieczeństwa, wymierzyły wiązki paralizujące, zaprojektowane na opancerzonych wojowników. Ktoś krzyknął: protest. Doradca z neutralnej Republiki Daelarii, ale nikt nie zwrócił uwagi. Rozkaz został wydany. Drony otworzyły ogień. Pierwsza wiązka miała ją powalić drgawkami, druga uniemożliwić oddychanie. Obie jednak spotkały jej ciało i znikły. Bez wybuchu, bez odbicia. Jak krople wody wchłaniane przez kamień. Przez jej sylwetkę przeszedł błysk. Jej skóra zadrżała. Nie od światła, lecz od czegoś głębszego. Coś starożytnego. Po raz pierwszy od wejścia nastała cisza. Podniosła głowę, spojrzała wolno po sali. Jedno spojrzenie, które zdawało się zdjąć zasłonę z rzeczywistości. Jej oczy nie były już ludzkie. Płonęły zimnym ogniem, głębokim i cierpliwym, niczym dwie gwiazdy, które przeżyły śmierć swoich galaktyk. Znowu przemówiła.
Ziemia zawarła pokój, powiedziała. Ostrzegaliśmy was. Nie mylcie milczenia z słabością. Głos nie był wzmacniany, a jednak każdy w sali usłyszał go nie w uszach, lecz w najstarszym zakątku swego umysłu, tam, gdzie pamiętają, czym bywała rola ofiary. Drugi dron próbował się odnowić, ale spadł z sufitu jak kamień. Rdzeń energetyczny jęknął, gdy systemy się rozpuściły. Delegaci zerwali się z krzeseł, szepty przerodziły się w warczenie, warczenie w oskarżenia. Trexil wstał, macki zadrgały, krzyknął. To pogwałcenie traktatu z Blenar. Ośmieliłaś się zagrozić nam bronią w naszym sanktuarium? Ona się nie poruszyła. Nie jestem bronią, powiedziała spokojnie. Jestem klauzulą, którą Ziemia umieściła w traktacie, którego nigdy nie przeczytaliście. W sali zapanowała dezorientacja, niczym wirus. Traktaty? Klauzula? Nikt nie czytał na serio porozumień Ziemi, śmiali się z ich szczegółowości, przypisów, redundancji prawnej. Ich stażyści jedynie przejrzeli je, asystenci drwili. Ziemia dla nich była biurokratyczna, powolna, bezpieczna. Zignorowali artykuł 87c, klauzulę zwaną protokół Angelus. Odeszła z podium nie impetem, lecz absolutną nieruchomością. Tego rodzaju, co następuje tuż przed pęknięciem tamy. Jej obecność zdeformowała powietrze, nie fizycznie, lecz duchowo. Ktokolwiek posiadał zdolności psioniczne, cofnął się, jak gdyby jej istność była rozdarciem rzeczywistości. Emisariusz Drejkari osunął się na ziemię, szeptając w swoim języku. Nie ma centrum, ani cienia. Dyplomata z triady w panice wyciągnął pulsacyjny nóż, ale blok rozpadł się w proch. Kobieta spojrzała na Threxila. Uderzyłeś emisariusza Ziemi, powiedziała. Threxil prychnął, obronnie. Ty nie jesteś emisariuszem, jesteś plugastwem. Zatrzymała się kilkanaście kroków od niego. I wtedy z wnętrza garnituru wyjęła jedną monetę, ziemskiego wzoru, datowaną, nieznaczącą. Rzuciła ją w powietrze. Nie opadła. Zawisła nad salą, kręcąc się powoli, gdy grawitacja gięła się wokół niej, a światło zwężało do igłowej kropki. To nie była broń. To był sygnał. Odpowiedź. We wszystkich sektorach galaktyki ukryte satelity Ziemi aktywowały się jednocześnie, nadając zaszyfrowane komunikaty do systemów, które Rada uznała za bezpieczne. Na pograniczach nieba przyciemniały się w pierwszym Moon Shadow bezgłośnie. Na trasach zaopatrzeniowych armady migały w świetle, nie przez hyperscope, lecz przez zagięcia czasu, które ludzkość nigdy nie przyznała, że potrafi kontrolować. Rada tego nie pojęła, ale poczuła. Coś ogromnego, coś czujnego, coś, co czekało na tę chwilę, zaczęło się przebudzać. Kobieta spojrzała na zawieszoną monetę, wciąż nienaruszoną przez czas.
Otworzyliście puszkinę Pandory, powiedziała cicho. Teraz obserwujcie, co z niej wyjdzie. I w całej galaktyce gatunki, które szydziły z milczenia Ziemi, zaczęły spoglądać w niebo. I zamykać drzwi na noc. Cisza obezwładniła salę rady, niczym zaciskająca pięść. Każde tętno niosło się echem jak bębny wojny w czaszkach tych, którzy kiedyś bez wahania rządzili galaktykami. Moneta nadal zawisała w powietrzu, obracając się nienaturalnie, rzucając blask, który przyćmiewał inne światło. Tak, jakby nie odbijała, lecz pochłaniała jasność. Nikt nie odważył się poruszyć. Nikt nie wydobył słowa. Nawet Threxil, arogancki przewodniczący rady, stał jak skamieniały w koszmarze na jawie. Jego siedem oczu drżało, źrenice skurczone do wielkości igieł. Na zewnątrz, poza osłonami stacji i orbitami planet, ujawniły się pierwsze oznaki zakłóceń w fałdach przestrzeni. Czarne szwy rozdarły gwiazdy niczym kosmiczne rany, krótkie, bezgłośne nacięcia rzeczywistości, z których nic nie wyłoniło się, lecz z których wyciekła obecność. Statki pojawiły się bez silników, bez ruchu, nawet nie ogłosiwszy swojego przybycia czujnikom grawitacyjnym. Po prostu były, zajmowały przestrzeń, jakby istniały od zawsze, niezauważone aż dotychczas. Flota Terran nie ustawiła się w formację ataku. Obiegała, obserwowała. Wnętrze sali zamieniło się w teatr ciemności i napięcia. Kobieta przeszła powoli obok miejsc delegatów. Obcasy jej butów spadające na podłogę brzmiały tak donośnie, że zagłuszyły każdy nieśmiały szept. Elfysyczne ciało niektórych delegatów zaczęło się cofać, a ich ochroniarze bez chwili wahania szukali wyjścia. Lecz żadnej drogi ucieczki już nie było. Drzwi i portale się zamknęły, kiedy moneta zaczęła wirować. Jeden z ambasadorów, jaszczurzy arystokrata z układu Rutari, wydusił w końcu z siebie. To szaleństwo. Ziemia nie może trzymać galaktyki jako zakładnika dyplomatycznych gaf. Kobieta zatrzymała się przed nim. Jej twarz pozostała niewzruszona, lecz ton głosu obniżył się tak, że temperatura pokoju spadła o 10 stopni. Ziemia nie bierze zakładników, powiedziała spokojnie. My pochowamy tyranów. Rutari zawahał się, odsłaniając kły, ale jego implant przetłumaczył ciemne znaczenie jej słów. To nie była groźba, to było ogłoszenie pogrzebu. Uniosła wzrok ku świetlikowi w kopule. Ten otworzył się samoczynnie, bez komend, bez świateł mechanicznych, jak szyba rozczłonkowana przez gwałt. Przez pęknięcie wszyscy delegaci ujrzeli czarne gwiazdy przestawiające się wokół form, których nie sposób określić. Statki, nierealne w swych kształtach, wisiały, cisza, ogrom, niedoświetlone. Nie były do podboju, były nagrobkami w orbicie, cierpliwymi, niewzruszonymi. To nigdy nie chodziło o terytoria. Kontynuowała.
Nigdy o zemstę. Zwróciła się ku nim. To chodziło o pamięć. Powietrze drgnęło, ściany zadrżały i każda istota obecna, każdy dostojnik, każde wcielenie imperium, świata, spuścizny poczuło tak nieznane dotąd uczucie. Żal. Nie emocję, lecz prawo natury utkane w samym splocie grawitacji wokół nich. Bo ona nie była tylko dyplomatką, była żywą recytacją, pomnikiem w ludzkim ciele, wyrzeźbionym nie gniewem, lecz wspomnieniem wszystkich imion, które ziemia zamilczała. I przyszła nie po to, by was podbić, lecz by oddać wam wasze grzechy, powiększone o setki. W starożytnych świątyniach kolektywu Ksarn krążyła legenda o stworzeniu, którego nie można zabić, bo nie karmi się ciałem ani wodą. Żeruje na winie. Czeka, aż cywilizacja zakwestionuje własną praworządność i zapomni swoje zbrodnie. I wtedy się znajduje, by pamiętać. Ksarnowie sądzili, że to tylko metafora. Teraz, widząc kobietę neutralną i nieustraszoną w samym sercu ich politycznej supremacji, poznali prawdę. To nie była emisariuszka. To było zwrócenie. Threxil, nagi z grozy, sięgnął po berło kontroli nad systemami obronnymi Rady, rodzące, chroniące żywych przed atakiem tyle, co nigdy przed sobą. Gdy jego palce dotknęły berła, podłoga rozbłysła fioletem, a berło rozprysło się w pył w jego rękach. Nie wybuchło. Nie zabrzmiał alarm. Pozostała cisza, siła i sąd odpowiednio ukarane. Delegaci zaczęli widzieć, wizje, wspomnienia, echa innych żyć splatały się z ich duszami. Jeden ujrzał swoich przodków zniewalających ocalałych z ziemi w czasach pierwszego kontaktu, inny pamiętał głosowanie o zablokowaniu kolonii ziemskich. Winni doznawali wizji przypieczonych na ich sumieniach jak pieśni bez końca. Próbowali odwrócić wzrok, ale oczy zdradzały. Próbowali zamknąć umysł, lecz serce krzyczało, bo to nie ona to robiła. To oni sami. Ich własne umysły, uwolnione przez grawitację sprawiedliwości, nie z maszyn, lecz z obecności. Kobieta ponownie stanęła pośrodku sali, jakby taniec wyreżyserowała sama żałoba. Myśleliście, że zapomnieliśmy, powiedziała głosem pękającym nie bólem, lecz ciężarem pokoleń. Myśleliście, że milczenie oznacza zgodę. Uniosła rękę, nie by uderzyć, lecz by błogosławić. I gdy zatrzymała ją nad wirującą monetą, wydarzyło się coś dziwnego. Moneta zamarła w powietrzu, niesamowicie ciężka, jakby sama czas posłuchał jej teraz. Nie jestem tu, by zniszczyć was, powiedziała cicho. Jestem tu, by dać wam szansę przypomnienia sobie, zanim nadejdzie coś gorszego ode mnie. Zanim byście zostali zapomniani przez wszechświat, który was stworzył. Niektórzy się rozpłakali, niektórzy padli na kolana, a młody ambasador z neutralnego świata wyszeptał. Nie do niej, lecz sam dla siebie.
Ona nie jest aniołem śmierci, połykał słowa drżąc. Jest tą, która pyta, nim przyjdzie. Nikt się nie poruszył, a jednak wszystko się zmieniło. Sala rady nie przypominała już pomieszczenia. Stała się czymś innym, naczyniem zawieszonym między teraz a nigdy, gdzie przeszłość przyciskała dłonie do szkła, a przyszłość stała nieruchomo, obserwując. Moneta już się nie obracała, ale jej obecność była cięższa niż jakikolwiek okręt wojenny. Delegaci siedzieli jak posągi zbudowane z winy, ich ego rozpuszczone przez coś, czego żadna nauka nie potrafiła zmierzyć, a żadna doktryna osłonić. Ludzka kobieta nie triumfowała, nie rozkoszowała się strachem, nie było uśmiechu, nie było zwycięstwa, tylko bezruch, tak zupełny, że zmusił każdą obcą istotę w sali do skonfrontowania się z tym, czego zawsze odmawiali zobaczyć. Wojna przeciwko Ziemi nigdy nie została wypowiedziana otwarcie, ale toczyła się przez głosy, przez kłamstwa, przez traktaty pisane po to, by kontrolować, wykorzystywać, izolować. Ona była odpowiedzią, którą posłało milczenie. Sangarski archiwista, znany ze swoich przechwałek o niezniszczalnych psychicznym pancerzu, zaczął bełkotać pod nosem. To nie był jego język. To była łacina. Terrańska łacina. Nikt go jej nie nauczył. Nikt nie potrafił wyjaśnić dlaczego. Ale gdzieś w jego krwi obudziło się coś pradawnego. Kobieta szła powoli wzdłuż obwodu sali, jej kroki były celowe, dłonie splecione. Minęła wygrawerowaną pieczęć galaktycznej zgody, spiralę gwiazd wykutą w podłodze, kiedyś symbol jedności, teraz tylko cień hipokryzji. Zatrzymała się przy niej i przez chwilę gwiazdy wewnątrz pieczęci zadrżały, jakby zawstydzone tym, co kiedyś znaczyły. Baliście się ziemi, ponieważ nie odpowiedziała, powiedziała, nie patrząc na nich. Pomyliście wstrzemięźliwość ze słabością. Ale to była żałoba. Oni nie rozumieli. Nie w pełni, więc dała im pamięć. Nie broń, nie groźbę, po prostu pamięć. Powietrze się zmieniło, zgęstniało, a sala wypełniła się dźwiękiem, nie głośnym, nie przeraźliwym, lecz cichym, ludzkim. Dziecięcy głos, śpiewający. Stara kołysanka z ziemi. Nagranie nie do zlokalizowania bez źródła, ale niewątpliwie prawdziwe. Pieśń odtworzyła się tylko raz. W tle głosu dziecka słychać było ogień. Krzyki, powietrze rozrywane pod ogniem bombardowania orbitalnego. Ale dziecko śpiewało mimo wszystko, łagodnie, czysto. Kilku delegatów odwróciło wzrok. Jeden szlochał otwarcie, inny zwymiotował, ale nikt nie poprosił, by przestała. Bo wiedzieli, jakoś wiedzieli, że to nie od niej zależało. Kiedy ostatnia nuta kołysanki zgasła, kobieta w końcu odwróciła się do nich wszystkich. Jej oczy już nie płonęły, ale żałowały. Nie było w niej nic boskiego.
Tylko człowieczeństwo w jego najbardziej nieznośnej formie. To, które płacze nie z powodu słabości, ale z powodu świadomości, co musi zostać zrobione. Wyglądała jak ktoś, kto widział zbyt wiele grobów zapadających się w zbyt wielu glebach i teraz stanął przed nimi jako ostateczne rozliczenie długu, który przez lata był zaprzeczany. Zapomnieliście, że ziemia milczała, nie dlatego, że nie mogliśmy odpowiedzieć, powiedziała. Milczeliśmy, bo odmówiliśmy stania się tacy jak wy. Brakoriański wojownik, hodowany, by nie bać się niczego, wstał i krzyknął, rozpaczliwie próbując odzyskać kontrolę. Czego od nas chcecie? Poddania? Przeprosin? Wojny? Pokręciła głową z łagodnością. Chcę, żebyście posłuchali. Z podłogi, dokładnie pod pieczęcią zgody, coś się uniosło. Nie broń, nie statek, ale kształt złożony ze światła. Wyglądało jak kobieta z ziemi, trzymająca złożoną flagę, taką jaką ziemia wręcza rodzinom poległych. Nie poruszała się, nie mówiła. Po prostu stała, tuląc samą pamięć. Kobieta w szarym garniturze wskazała na tę holograficzną postać. Za każdym razem, gdy jedno z nas umierało w milczeniu, dodawaliśmy imię do tego rejestru. Nie jako ostrzeżenie, lecz jako obietnicę. Trexil, którego głos niegdyś dowodził flotami, ledwo był w stanie mówić. Przybyłaś tu, by nas zawstydzić? Nie, odparła. Przybyłam, by dać wam ostatnią honorową drogę. To nie była oferta kapitulacji. To było zaproszenie do pamięci, zanim wszechświat zrobi to za nich. Zanim coś starszego niż dyplomacja w pełni się obudzi, zanim nawet gwiazdy zmęczą się ich zaprzeczeniem. I wtedy zrozumieli. Ona nigdy nie przyszła, by zagrozić ich władzy. Przyszła, by ją pochować. Delikatnie, póki jeszcze było dość czasu, by zostać przebaczonym. Głos kobiety nie stał się głośniejszy, a jednak usłyszała go cała galaktyka. W jakiś sposób, poprzez mechanizmy, których Rada nigdy nie zdołałaby odtworzyć, każdy ekran we wszystkich znanych sektorach zadrżał. Pirackie placówki, królewskie dwory, kolonie górnicze, floty uchodźców, dzieci w unoszących się klasach. Wszędzie w gwiazdach oczy zwróciły się ku niej. Nie widziano sali. Widziano ją, stojącą samotnie w szarym garniturze, otoczoną ciszą, strachem i mężczyznami, którzy niegdyś rządzili bez konsekwencji. A światło za jej plecami, przybierający kształt kobiety tulącej złożoną flagę, zaczęło się zmieniać. Rozdzieliło się, rozmnożyło, przybrało różne formy. Niektóre miały ludzkie twarze, niektóre żadnych. Niektóre były dziećmi, inne żołnierzami, jeszcze inne tylko dłońmi zaciśniętymi wokół przypalonych zabawek, leżącymi w spalonych klasach, pod transparentami głoszącymi: dziś podpisano porozumienie pokojowe. A imiona, tak wiele imion, zaczęły przewijać się przez gwiazdy. Galaktyczna Rada próbowała przerwać transmisję. Najlepsi cybernetyczni strategzy aktywowali przełączniki awaryjne, zakłócili częstotliwości, wezwali sztuczne inteligencje szkolone do tłumienia buntów. Nic nie zadziałało.
Bo sygnał nie był nadawany z satelity. On był echem pamięci. Pamięci zasianej na tysiącu światów, ukrytej nie w sprzęcie, lecz w ludziach. Każdym ocalonym, który kiedyś szeptał: zapamiętamy, a który teraz nieświadomie przekazywał ten sygnał dalej, jak wirus stworzony z prawdy. Delegaci trwali sparaliżowani, nie przez siłę, lecz przez rodzaj grawitacji, której nigdy nie pojmowali. Grawitacji zbudowanej nie z masy, lecz z bycia świadkiem. Myślicie, że Ziemia spóźniła się do gwiazd, powiedziała kobieta, spoglądając na drżącą matronę z Dreliszu. Ale my byliśmy pierwsi tam, gdzie to się naprawdę liczyło. Po prostu nas nie poznaliście, bo nie nosiliśmy koron, ani nie budowaliśmy flot, by udowadniać swoją wartość. Matrona milczała. Jej gatunek był starszy niż język. Potrafił przypomnieć sobie 20 pokoleń w jednym mrugnięciu. Ale patrząc w oczy ludzkiej kobiety, widziała tylko pogrzeb, na którym nigdy nie była i którego już nigdy nie zapomni. Brakoriański wojownik, który wcześniej krzyczał, znów wstał, ale wolniej tym razem, jego głos już nie wyzywał, lecz dławił się. Co mamy teraz zrobić? Zapytał, nie z potrzeby dominacji, lecz z najgłębszego strachu, że jest już za późno, by wszystko naprawić. Kobieta wzięła oddech, nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że chciała. Zaczynacie, powiedziała, od pozwolenia dzieciom opowiedzieć swoje historie. On nie zrozumiał, ale zrozumie. Sala rady stała się teraz czymś zupełnie innym, nie miejscem, nie forum, ale rozliczeniem zachowanym w bezruchu. Nie było już gróźb, nie było żądań. Kobieta w garniturze już nie mówiła. Nie musiała. Bo teraz mówili oni. Na planetach Rady ludzie zaczęli się gromadzić wokół tabletów, kopuł projekcyjnych, ognisk, pradawnych korzeni i szczytów wieżowców. W akademiach Warnaksu, które niegdyś zakazały terrańskiej literatury, uczniowie płakali nad wierszami pisanymi przez ludzi, którzy umarli bezimiennie. W świątyniach Carnu mnisi, którzy głosili supremację logiki, kłaniali się w milczeniu, gdy twarze ludzkich sierot migotały przez hologramy wyrzeźbione światłem. A na okrętach wojennych, gdzie niegdyś matematycznie przewidywano kapitulację Ziemi, kapitanowie zdejmowali hełmy i kładli je na sercach. Ludzka kobieta stała w centrum sali jak studnia grawitacyjna, od której nikt nie mógł się uwolnić. Nie dlatego, że ich wiązała, ale dlatego, że pozwoliła prawdzie zrobić to za nią. W jednym z zewnętrznych pierścieni młody senator z małego świata oceanicznego przemówił w pustkę. Czy Ziemia nam wybaczy? Kobieta lekko odwróciła głowę. Ziemia nie musi wybaczać, odparła. My pamiętamy. I zbudowaliśmy przyszłość, która nie potrzebuje waszego pozwolenia, by istnieć. Cisza.
Ale nie była to cisza śmierci. To była cisza, która przychodzi tuż przed pokutą. Kolejny ambasador, jego usta drżące, jego lud znany z manipulowania emocjami przez galaktyki, wyszeptał. Dlaczego nas nie zniszczyliście? Uśmiechnęła się po raz pierwszy. Niełagodnie, ale z tak głębokim współczuciem, że bolało bardziej niż jakiekolwiek ostrze. Bo pamiętamy, jak to jest być słabym. I wtedy zrozumieli. Siła ludzkości nigdy nie leżała w jej broni ani w gniewie. Leżała w tej przerażającej, niezachwianej gotowości do ochrony słabych, nawet jeśli oznaczało to kroczenie samotnie. Leżała w decyzji, by powstać nie z ogniem, ale z pamięcią. Próbowali zdominować gatunek, który nigdy nie szukał władzy. A teraz musieli stawić czoła faktowi, że to Ziemia, a nie ich imperia, poprowadzi galaktykę. Nie przez strach, ale przez prawdę. Sala nie przypominała już tronu władzy. Przypominała pomnik. Pomnik zbudowany dla tych, którzy przemówili zbyt późno, zbyt cicho albo wcale. Delegaci nie siedzieli już na swych tronach, wielu z nich stało. Niektórzy klęczeli. Kilku po prostu spuściło głowy, niezdolni zmierzyć się z ogromem tego, co usłyszeli, a co jeszcze bardziej przerażające, z tym, co zignorowali. Transmisja się nie zakończyła. Nie kontrolował jej żaden sygnał. Nie zasilała jej żadna maszyna. Nadal była przekazywana przez każdą placówkę, świat rojowy i przekaźnik dyplomatyczny, nie przemocą, lecz przez nieodpartą grawitację ludzkiego żalu, uczynionego wiecznym. Na zewnątrz stacji terranckie okręty wciąż czekały. Nie celowały, nie strzelały, nie przemawiały. Ale sama ich nieruchomość była przerażająca. Bo stały tam jako świadkowie, nie jako egzekutorzy, po prostu jako obserwatorzy. A dla tyranów nie ma nic bardziej przerażającego niż być obserwowanym, z osądem, którego nie da się przekupić, zastraszyć ani zagłuszyć. Kobieta w szarym garniturze stała pod wielką kopułą, gdy hologramy zapomnianych znikały w świetle. Nie pożegnała się, nie groziła. Po prostu sięgnęła do wnętrza swojego płaszcza i wyjęła złożoną kartkę terranckiego papieru. Starożytną relikwię w erze krystalicznej pamięci i danych neuronowych. Rozłożyła ją i delikatnie położyła na centralnej konsoli. Pojedynczą stronę z imionami wszystkich ludzkich delegatów zamordowanych, uwięzionych lub wygnanych podczas negocjacji Rady na przestrzeni ostatniego stulecia. Nie była gruba, ale cięższa niż jakikolwiek okręt gwiezdny. Spojrzała na Radę po raz ostatni. Nigdy nie potrzebowaliśmy, byście nas słuchali, powiedziała. Potrzebowaliśmy tylko, byście wiedzieli, że skończyliśmy czekać. Jeden po drugim delegaci zaczęli wstawać, nie w proteście, nie z autorytetem, ale z uznaniem.
Po raz pierwszy w zapisanej historii Galaktyczna Rada nie głosowała, po prostu wstała w ciszy. A ludzka kobieta, dla nich bezimienna, teraz niezapomniana, odeszła. Moneta spadła, nie zniknęła, nie eksplodowała, po prostu opadła, łagodnie, cicho, na posadzkę sali i zadźwięczała jak dzwon uderzony raz na całą wieczność. Ten dźwięk miał echem rozbrzmiewać przez strumienie gwiazd, przez pasma komunikacji dalekiego zasięgu, przez sny tych, którzy uważali się za nietykalnych. To nie był dźwięk wojny, to był dźwięk zakończenia. Wyrok został wydany, a nie było już sądu wyższego. Kobieta doszła do wielkich wrót i zatrzymała się, gdy otworzyły się przed nią. Po drugiej stronie korytarz był pusty. Żaden strażnik nie odważył się stanąć jej na drodze. Żaden głos nie odważył się jej zatrzymać. Gdzieś, w najgłębszym umyśle każdego obserwującego gatunku, narodziła się myśl, nie w słowach, lecz w prawdzie. Powinniśmy się bali tych, którzy płakali, nie tych, którzy krzyczeli. Gdy wkroczyła na mostek dokujący, terrańska flota się odwróciła. Powoli, elegancko, w formacji starszej niż matematyka. Nie odleciała szybko. Pozwolili galaktyce patrzeć, jak odchodzą, by była świadkiem tej nieruchomej siły, która nie potrzebuje podboju, by zmienić wszystko. Dzieci urodzone po tym dniu nie będą studiować go w podręcznikach wojskowych, lecz w kronikach duszy. Artyści będą próbować namalować szary garnitur i zawiodą. Pieśniarze będą pisać utwory bez refrenu, bo cisza, która nastała potem, była refrenem. A we wszystkich znanych systemach znaleziono jedną ostatnią wiadomość, wbudowaną w każdy uszkodzony dziennik Rady, w językach, których nikt ich nie uczył. Nie jesteśmy waszym wrogiem, jesteśmy waszym lustrem. Spójrzcie uważnie i wybierzcie lepiej. I od tego dnia, gdy gwiazdy mówiły o wojnie, szeptały o ziemi. Nie jako o zdobywcach, lecz jako o dniu, gdy galaktyka mrugnęła i już nigdy nie spojrzała tak samo.